No, bardzo dobrze, bo przecież tak na deszczu, na wietrze stać tutaj to jednak niezbyt przyjemnie. A teraz mi się bardzo podoba.
Pomysł fajny, tylko moim zdaniem ktoś powinien się tym zająć, żeby to nie było pomazane. No jeśli jest coś zrobione, no to po co to od razu niszczyć? Moim zdaniem powinno, nie wiem, jakąś kamerę tutaj zainstalować, czy coś w tym stylu.
Myślę, że dobrze, na pewno. Nie wiem tylko, czy te daszki będą zdawać egzamin, bo kiedyś widziałam taki program i daszki były tak wysoko, że w ogóle nie spełniały swojego zadania.
Oby stały jak najdłużej, żeby ta młodzież nie zdemolowała tego.